Czy uwierzylibyście mi na słowo, gdybym przedstawił wam to oprogramowanie jako trzecią świątynię? Świątynię, która miała być następcą drugiej świątyni sprzed naszej ery, z Jerozolimy, jako równie ważna i znacząca dla Izraelitów i później też historii samego chrześcijaństwa ogólnie. Miejsce kultu, miejsce święte, które zawierało kulturową i niezmiernie ważną pokoleniową spuściznę, sięgając czasów powstania pierwszej świątyni. Aha, a oto twórca tego systemu, który mówi śmieszne rzeczy i przeklina bardzo, bardzo głośno i bardzo dużo.
There's no question the CIA is involved here. Do guys post girls as their avatar? Hold on a second, it's a little girl. <laughs> My whole room is covered in because of those. God, it said pets are. Here I am living in from the goddamn bird for how many? Took that thing, its head. Okay, listen, little, you're in the ocean with some the deep ocean. I wrote my own compiler. It has an interrupt keyword. I'm sitting here talking about you walk up here, face. God, I hate Frasier. Retard nigger. The CIA glow in the dark. You can see them if you're driving. You just, that's what you do. You know why you have television? I'll tell you why you have television. Because the CIA started a war with God, and they must surrender to the IRA, or you'll be killed by God. You'll be killed by God. Or something like that.
Więc zacznijmy zatem od początku. Terry A. Davis urodził się w grudniu 1969 roku w Wisconsin w USA, gdzie w nastoletnim wieku zaczęła się jego fascynacja i pasja komputerami. W jego podstawówce używał komputera Apple II, a następnie już od najmłodszych lat programował w Assembly na swoim Commodore. Potem z tej pasji zrodziła się też jego edukacja w tym zakresie i dalej prace, których się podejmował. Całe to doświadczenie z komputerami, fakt, że skończył kierunek inżynieryjny oraz że przepracował swoje w branży, dały mu na przestrzeni lat ogromne doświadczenie, które mógł wykorzystać do swoich celów. Nie chodzi o to, że był jeszcze jakiś arcyzdolny, co raczej wszystko ułożyło się w taki sposób, że Terry miał akurat sporą przewagę w zakresie, w którym pracował. Jednak na te wszystkie jego zdolności nałożyły się inne rzeczy. Drobne problemy, z którymi mierzył się niestety do końca swojego życia. Widzicie, z czasem okazało się, że Terry A. Davis cierpi na pewną przypadłość, która nawet leczona może powodować pewne poważne problemy z człowiekiem. Nie chodzi nawet o coś fizycznego, co przeszkadzałoby mu namacalnie w swoim życiu. Całość sprowadza się jednak do jego upadającej psychiki, będącej ofiarą schizofrenii. To poniekąd przynajmniej pozornie zamroziło jego karierę i możliwości normalnego funkcjonowania na dłuższą metę. Bo przypadki epizodów maniakalnych powodowanych przez tę chorobę były poważne i często wymagały hospitalizacji. Jednak mimo tego wszystkiego Terry, jak każdy zresztą człowiek postawiony przed takim życiowym trudem, nie poddawał się. Mimo że egzystował w długach, to próbował jakoś polepszyć swoją sytuację i stwierdził, że postanowi założyć biznes oparty na wynalezieniu i konstrukcji prototypu trójosiowej frezarki. Coś w stylu takiej drukarki 3D. Gdy jednak wiertarko-szlifierka prawie spaliła całe mieszkanie, opuścił ten pomysł. Potem żył ze swoimi rodzicami w Las Vegas, gdzie z tytułu niepełnosprawności pobierał rentę i jakoś tak właśnie życie się toczyło, życie leciało. I tutaj wchodzimy do dość ciekawego wątku w jego historii. Terry wychowywał się w katolickiej rodzinie, lecz przez dłuższy czas był ateistą. W pewnym momencie doszło jednak u niego do pewnego rodzaju samoświadomej rewelacji od Boga, która to akurat miejsce miała w okolicach nasilenia się jego choroby psychicznej. Tak bardzo jak samo to mogłoby jeszcze być bezpieczne dla jego samego i otoczenia, w którym żył, tak potem całość jego manii zaczęła się robić bardziej skrajna. Terry zaczął tłumaczyć i wmawiać sobie samemu, że on jako osoba jest na celowniku agentów rządowych, a wszystko to może mieć związek z kosmitami i innymi takimi dziwami. Podczas pobytu w szpitalu psychiatrycznym z tytułu jego choroby, odmawiał przyjmowania jedzenia, zaznaczając, że może być otrute. Gdy wypuścili go po licznych przepychankach i jego próbach ucieczki i zniszczeniach, które spowodował, postanowił pozbyć się wszystkich swoich rzeczy i spróbował udawać Jezusa bez własności. Potem jeździł setki kilometrów po wielu stanach bez głębszego celu, próbując oddać się losowi. Z jednej strony, żeby Bóg mu taką drogę jakoś bardziej zaznaczył i wyjaśnił, poprowadził, a z drugiej, żeby odczepiły się od niego postacie, które w jego psychice go śledziły. Gdy ubzdurał sobie, że komunikuje się z nim jego radio samochodowe, postanowił rozmontować całe auto w poszukiwaniu urządzeń śledzących. Gdy nie miał czym się poruszać, chodził bez celu u boku drogi, gdzie po pewnym czasie znalazł go pewien policjant. Ten, który chciał mu jakoś pomóc, musiał być bardzo zaskoczony, gdy Terry zaczął nagle uciekać z wozu policyjnego. Davis w tym incydencie złamał sobie przy okazji obojczyk, przez co został przewieziony do szpitala. Gdy personel medyczny robił skany jego klatki piersiowej, Davis zauważył, że na rentgenach widoczne są kosmiczne, obce artefakty i to była jego wymówka, by uciec z tego szpitala, odmawiając wszelkiej pomocy. Przy okazji ucieczki próbował ukraść losową ciężarówkę, po czym został aresztowany. W więzieniu wykazał się wręcz filmowym sprytem, bo złamał swoje okulary i próbował włożyć je do najbliższego gniazdka, próbując w taki sposób spowodować awarię, co miałoby otworzyć drzwi jego celi. Plan spalił na panewce, bo nosił oprawki, które nie przewodziły prądu. Ale nie mogę, jego perypetie życia naprawdę wydają się pełne licznych wrażeń i problemów. Większość jego największych akcji miała miejsce od 96 do 2003, gdzie co kilka miesięcy miał regularne epizody maniakalne. Wszystkie te objawy wydały się po tym okresie nieco ulec. W 2014 roku sam o sobie z tamtych czasów mówił, że był nieco szalony, jednak zaznaczył wyraźnie, że teraz nie jestem szalony. Znaczy jestem, ale może nieco w inny sposób. I to pokrywałoby się z jego przeżyciami.
Mimo jego choroby i jego walki z nią, Davis wciąż odnajdywał nowe sposoby na odnalezienie się w tym burzliwym świecie. Najbardziej zawsze pomagała i najbardziej wychodziła mu technologia. Gdy jego choroba rokrocznie pogarszała mu umiejętności społeczne i komunikatywne, przechodząc do technologii, wypowiadał się płynnie, wyraźnie i przede wszystkim sensownie.
Your own compiler, okay?
No i właśnie wracając do oprogramowania, które stworzył, Temple OS. Nie wypowiem się w opinii eksperta ani nikogo bezpośrednio związanego z programowaniem. Myślę też, że zainteresowani takimi rzeczami mogą znaleźć szczegółowe filmy o takiej tematyce na YouTubie, ale na pierwszy rzut oka wygląda, no przyznacie, ciekawie. Dokładnie tak, jak może wyglądać zagmatwana psychika osoby z takimi problemami. Wszystko od zera stworzone było przez niego, co nawet jeśli forma końcowa mało przypomina współczesne systemy operacyjne, nawet jak na rok wydania tego systemu w 2005, to jednak trzeba przyznać, stworzenie od zera w pełni działającego systemu operacyjnego to nie lada osiągnięcie, a projektowanie wszystkiego w tak ograniczonych warunkach, jakie wyznaczył sobie Terry Davis, a raczej jakie rozkazał mu Bóg, było sporym wyzwaniem. Mimo ograniczeń w postaci rozmiaru całego systemu, czy też rozdzielczości i ilości kolorów, które oprogramowanie obsługiwało, to jednak wciąż niezmiernie imponujące napisać cały system wraz z własnym oryginalnym kernelem, kompilatorem, językiem programowania, edytorem tekstu oraz symulatorem lotów. Tak, system miał również bardzo wiele wbudowanych funkcji i różnych smaczków, które może większości z Was będzie łatwiej zrozumieć. Albo i nie, bo jest też tam napisany system fizyki, w którym można zbudować rakietę albo słoń.
I like elephants and God likes elephants. Here's a realistic elephant.
A o grze po Egipcie nie będę się wypowiadał, bo jest tam bardzo dużo nawiązań biblijnych. Tak, to nie jest system, który ma być funkcjonalny. To twierdza do Boga. To trzecia twierdza to bardzo dziwne oprogramowanie, któremu jednak nie można odmówić oryginalności, a nawet innowacyjności, szczególnie jak na zadanie, które na swoje barki wziął jeden człowiek, żeby stworzyć wszystko od samych podstaw. I właśnie wszystko zostało stworzone przez niego i z jego doświadczeń. Wszelkie aplikacje, oprawa graficzna, udźwiękowienie i akompaniament również. Ciężko po prostu przejść obok takiego cudu obojętnie, nie próbując choć przez chwilę zastanowić się, co się działo w głowie Terry'ego podczas licznych bezsennych nocy, gdzie natchniony swoją chorobą i kofeiną tworzył dzieło swojego życia. No i jeśli dziwiło was zaplecze przeżyć i doświadczeń Terry'ego Davisa, to nie wiem, czy jesteście gotowi na to, co nastąpiło nieco później. Długo po 2003 i nieco po 2014 Gdy choroba dosłownie rujnowała mu życie, a całość tego tragikomicznego show była relacjonowana w sieci na jego stronie internetowej, jakiego to osiągnięć wisienką na torcie był właśnie system operacyjny TempleOS. Bo właśnie jakoś w latach jego największej aktywności internetowej, szczególnie w serwisach streamingowych jak YouTube, gdzie pokazywał często niezmiernie kontrowersyjne zdanie w niezmiernie kontrowersyjny sposób. Co generalnej audiencji wydawało się oczywiście śmieszne, ale niektórzy zaczynali doceniać to, co Terry przeżył i to, czego dokonał. Mimo że wyrażał się w ohydny sposób i miał niezmiernie skrajne poglądy, większość tego, co mówił, wynikało z jego choroby i też z tego, że ludzie zaczęli robić sobie z niego jaja. W zasadzie coraz bardziej robili sobie z niego żarty. Gdy jego numer telefonu był na przykład publiczny, wyciekł, to wszyscy zlecieli się i zaczęli konfrontować się z kontrowersją znaną jako Terry Davis.
Sitting in my oh. Hello?
Niektórzy próbowali dokładać się w taki sposób do jego fobii, bo losowe telefony znikąd, odbierane przez schizofrenika ze skrajnymi problemami i poglądami, nie mogą się dobrze skończyć dla nikogo. I to była w zasadzie duża krzywda, którą sam sobie wyrządzał Terry, ale też wyrządzali mu to jego widzowie. Przez ostatnie miesiące swojego życia Terry był nawet przez chwilę bezdomny. Przestał brać swoje leki, bo wierzył, że to ogranicza jego kreatywność potrzebną do tworzenia. No i jak się można domyślać, to wszystko wcale nie pomogło. Był sobie bezdomnym jednak wciąż i odnajdywał nowe sposoby komunikacji z Bogiem, jak i z internetem. Wypuszczał materiały wideo na YouTube, gdzie wyzywał losowych przechodniów i zachowywał się czasami obskurnie. Spotykał nawet swoich fanów,
I'm recording.
I'm sorry, I thought you were.
Did you see the camera?
I thought you were King Terry.
Yeah.
I've been watching your videos.
Okay. I'm sorry.
It's okay. I just wanted to.
I thought you were just some bum trying to get a cigarette and I'm recording it.
No, you're quite all right. It's quite okay.
Okay.
I watch your videos. I just wanted to say have a good day.
Okay. Okay, sorry about that.
chociaż raczej to fani spotykali go, Terry tym samym wydawał się niezmiernie nieprzewidywalny i obawiano się, że zrobi komuś w końcu krzywdę. Lokalna policja była świadoma problemu i Terry przyznał się, że mógłby zabić, jeśli zostałby poproszony o to przez Boga. A kto wie, kiedy mógł sobie to obzdurać. W jego ostatnim vlogu do internetu, 11 sierpnia 2018 roku, poinformował, że usunął dużo swoich wcześniejszych filmów, żeby nie zaśmiecać internetu i oczyścić się, bo król musi być czysty. W tym samym materiale powiedział również coś, co wydało mi się niezmiernie ciekawe w kontekście całego chaosu jego osoby. Dobrze jest być królem. Albo nie wiem, może jestem tylko jakimś odludkiem, małym ludzikiem, który chodzi sobie w kółko. Końcowo wieczoru tego samego dnia, 11 sierpnia, Terry, przechodząc wzdłuż torów, został śmiertelnie potrącony przez pociąg. Do dzisiaj nie ustalono, czy zmarł przypadkowo, czy było to samobójstwo. I tak skończyła się historia Terry'ego Davisa, jako osoby żyjącej i mówiącej. Ale on jako pewnego rodzaju dusza i obycie pozostaje w szeroko pojętym internecie do dziś.
A najlepszym świadectwem tego jest rosnąca popularność tematu, jego osoby, jak i fakt, że jego system wciąż jest doskonałym narzędziem dla pasjonatów do badania i rozrywki. Dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, wsparcia. Wszystkie te rzeczy fajne, bardzo fajne. Więc życzę miłego dnia, wieczoru, cokolwiek tam. Dziękuję bardzo.